Drodzy Państwo, dziś naprawdę dzieje się coś, czego wielu z nas obawiało się od miesięcy. Prezydent właśnie podpisał nową ustawę, która dotyczy absolutnie każdego Polaka, zarówno tych, którzy już są na emeryturze, jak i tych, którzy dopiero zbliżają się do wieku świadczeń. Mówimy o zmianie wieku emerytalnego, a dokładniej o rozwiązaniach, których nikt nie spodziewał się wprowadzenia tak szybko. Informacja spadła na opinię publiczną jak grom z jasnego nieba, a ZUS, rząd i eksperci już przygotowują szczegółowe wyjaśnienia, bo wiadomość wywołała ogromne pytania i emocje w całej Polsce. Wielu seniorów, którzy liczyli na stabilność systemu, dziś czuje niepokój. Osoby pracujące pytają, czy będą musiały dłużej pracować. Inni zastanawiają się, czy ta decyzja wpłynie na wysokość ich przyszłych świadczeń, dodatków i waloryzacji. A co najważniejsze, czy zmiana wejdzie w życie natychmiast, czy dopiero za jakiś czas. Właśnie dlatego nagrywam ten materiał, aby krok po kroku wyjaśnić, co prezydent naprawdę podpisał, jakie konkretnie przepisy zmienia ta ustawa i co to oznacza dla zwykłych obywateli. Zostańcie ze mną do końca, bo te informacje są kluczowe dla bezpieczeństwa finansowego każdej rodziny w Polsce. A jeśli chcecie dalej otrzymywać szybkie, jasne i rzetelne wyjaśnienia dotyczące ZUS-u, emerytur i decyzji rządu, kliknijcie lajka, zostawcie komentarz i zasubskrybujcie kanał, żeby nie ominęła Was żadna ważna aktualizacja. Nowa ustawa dotycząca wieku emerytalnego stała się jednym z najgorętszych tematów w Polsce i nic dziwnego, bo każda zmiana wpływająca na emerytury budzi ogromne emocje, szczególnie wśród osób, które już są na świadczeniu lub oczekują na swoją pierwszą wypłatę. W dzisiejszym materiale dokładnie wyjaśnimy, co oznacza podpis prezydenta pod nową regulacją, jakie zmiany dotyczą wieku emerytalnego, kto odczuje je najmocniej, a także jak proces będzie wyglądał w praktyce w ZUS-ie. Wiele osób czuje niepewność, bo każda reforma otwiera więcej pytań niż odpowiedzi, dlatego dziś wszystko przełożymy na prosty, ludzki język, bez skomplikowanych paragrafów i trudnego prawniczego słownictwa. Chcemy, abyś po obejrzeniu tego odcinka czuł się pewnie, spokojnie i wiedział, jak ta reforma wpływa na ciebie lub na osoby z twojej rodziny. Podpis prezydenta zawsze jest momentem przełomowym, bo to właśnie ten jeden gest sprawia, że projekt ustawy zmienia się w realne prawo, które dotyczy milionów Polaków. W przypadku tej ustawy mówimy o czymś naprawdę dużym, zmianie wieku emerytalnego, czyli fundamentu całego systemu ubezpieczeń społecznych. To nie jest drobna korekta, ale decyzja, która dotyka praktycznie wszystkich od osób, które dopiero myślą o emeryturze, przez tych, którzy mają przed sobą ostatnie lata pracy, aż po seniorów, którzy obawiają się, czy zmiana wpłynie na ich obecne świadczenia. Z tego powodu opinia publiczna od wielu tygodni żyła tym tematem, a media prześcigały się w spekulacjach, co właściwie się zmieni i jak szybko nowe przepisy zaczną obowiązywać.
Nowa ustawa wprowadza zmiany, które rząd określa jako dostosowanie do sytuacji demograficznej, ale dla wielu ludzi to po prostu decyzja, która może przyspieszyć lub opóźnić moment przejścia na emeryturę. Polskie społeczeństwo się starzeje, rodzi się coraz mniej dzieci, a to oznacza, że system emerytalny stoi przed ogromnym wyzwaniem, musi zapewnić godne świadczenia obecnym i przyszłym emerytom, jednocześnie dbając, aby finanse państwa pozostały stabilne. Do tego dochodzi coraz dłuższa średnia długość życia, co także wymusza reformy. I chociaż politycy często mówią o liczbach, seniorzy potrzebują prostego wyjaśnienia, czy ta zmiana sprawi, że będę musiał pracować dłużej. Czy moja emerytura spadnie? Czy ZUS będzie wypłacał pieniądze w tym samym terminie? I to właśnie na te kwestie dziś odpowiemy. Najważniejsze w tej zmianie jest to, że nie dotyczy ona osób, które już pobierają emeryturę. Państwo zapewnia, że świadczenia wypłacane obecnie pozostają niezmienne i nikt nie będzie zmuszony do powrotu do pracy. To ważne, bo wśród seniorów pojawiały się obawy, że coś zostanie cofnięte. Uspokajamy, jeśli masz już emeryturę, twoja sytuacja pozostaje stabilna. Zmiana wieku emerytalnego odnosi się przede wszystkim do osób aktywnych zawodowo, tych, którzy dopiero zmierzają w stronę wieku emerytalnego. Ustawa przewiduje stopniowe wdrażanie zmian, tak aby nikt nie został zaskoczony z dnia na dzień. W praktyce oznacza to, że w kolejnych latach wiek emerytalny będzie sukcesywnie korygowany, a osoby znajdujące się blisko progu emerytalnego otrzymają szczegółowe informacje z ZUS, w tym zaktualizowane prognozy świadczeń. Dla wielu osób najważniejsza jest odpowiedź na pytanie, czy będę musiał pracować dłużej. Ustawa przewiduje, że wiek emerytalny zostanie dostosowany do realiów życia i kondycji finansowej państwa. W praktyce może to oznaczać stopniowe wydłużanie wieku emerytalnego w przyszłych latach, ale tempo tego procesu ma być wolniejsze niż w poprzednich reformach, a rząd zapewnia, że każda zmiana będzie komunikowana z dużym wyprzedzeniem. Co więcej, projekt podkreśla, że osoby w szczególnie trudnej sytuacji zdrowotnej lub pracujące w warunkach wymagających fizycznie będą mogły przejść na emeryturę wcześniej, w ramach tak zwanych emerytur pomostowych lub świadczeń przedemerytalnych. To duża ulga szczególnie dla tych, którzy od lat wykonują ciężką pracę fizyczną, bo to właśnie oni najdotkliwiej odczuwaliby podniesienie wieku emerytalnego. Wielu Polaków zastanawia się, jak wygląda to w innych krajach Unii Europejskiej. Warto wiedzieć, że w wielu państwach wiek emerytalny przekracza już sześćdziesiąt siedem lat i nadal rośnie, co jest odpowiedzią na starzenie się społeczeństw. Polska na razie wprowadza zmiany bardziej umiarkowane, jednocześnie tworząc dodatkowe rozwiązania osłonowe. Jednym z nich są zachęty finansowe dla osób, które zdecydują się pracować dłużej, na przykład wyższe świadczenie za każdy dodatkowy rok pracy. ZUS wielokrotnie podkreślał, że każdy rok pracy po osiągnięciu wieku emerytalnego podnosi przyszłą wypłatę w niektórych przypadkach nawet o kilkaset złotych miesięcznie. Ustawa wzmacnia te zachęty, wprowadzając korzystniejsze przeliczniki, co ma pomóc tym, którzy chcą świadomie podjąć decyzję o dłuższej aktywności zawodowej.
Nowa ustawa dotyczy również kwestii związanych z wysyłką świadczeń. Choć sam termin wypłat emerytur z ZUS pozostaje taki sam, reforma zakłada usprawnienia w systemie informacyjnym, dzięki czemu seniorzy mają otrzymywać dokładniejsze komunikaty o zmianach, waloryzacjach, a także o przewidywanych kwotach przyszłych świadczeń. ZUS planuje wprowadzenie ułatwień w formie prostszych pism, większej przejrzystości portalu P U E oraz nowych możliwości kontaktu seniorów z doradcami. Celem jest to, aby nikt nie czuł się zagubiony i każdy emeryt mógł w prosty sposób dowiedzieć się, na jakim etapie znajduje się jego sprawa. To szczególnie ważne dla osób starszych, które nie zawsze mają łatwy dostęp do komputera czy internetu. Reforma ma sprawić, że kontakt z ZUS-em będzie bardziej ludzki i intuicyjny. W debacie publicznej pojawiało się wiele pytań o to, jak ta zmiana wpłynie na wysokość przyszłych świadczeń. Odpowiedź nie jest jednoznaczna, bo wszystko zależy od indywidualnej historii zawodowej, liczby przepracowanych lat oraz zgromadzonych składek. Jednak eksperci podkreślają, że w dłuższej perspektywie reforma ma zapewnić większą stabilność systemu, co oznacza większe bezpieczeństwo dla obecnych i przyszłych seniorów. Celem ustawy jest uniknięcie sytuacji, w której państwo musiałoby radykalnie obniżyć świadczenia lub gwałtownie zwiększyć podatki. Chociaż temat budzi emocje, to w tle chodzi o to, aby młodsze pokolenia również mogły liczyć na emerytury. Z perspektywy zwykłego obywatela najważniejsza jest jasność i przewidywalność. Seniorzy chcą wiedzieć, że jutro, za miesiąc i za rok ich pieniądze będą wypłacane na czas, a system będzie stabilny. Osoby w wieku przedemerytalnym chcą wiedzieć, kiedy dokładnie przejdą na emeryturę i ile dostaną. Ustawa zakłada, że ZUS będzie musiał przygotowywać indywidualne prognozy częściej i w bardziej zrozumiały sposób, co ma pomóc ludziom planować przyszłość. To duży krok naprzód, bo wielu Polaków przyznawało, że dotychczas pisma z zusu były niezrozumiałe lub zbyt przeładowane terminologią prawną. Cała reforma jest szeroka i będzie wdrażana stopniowo, ale jedno jest pewne, podpis prezydenta oznacza, że zmiany ruszają. Dla jednych to nadzieja na bardziej stabilny system i wyższe świadczenia w przyszłości, dla innych obawa przed koniecznością pracy dłużej. Dlatego tak ważne jest, aby seniorzy mieli dostęp do rzetelnych, spokojnych informacji, wolnych od sensacji i politycznych emocji. Dzisiejszy odcinek ma właśnie to zadanie wytłumaczyć Ci krok po kroku, co się zmienia, kogo dotyczy reforma i co możesz zrobić, żeby jak najlepiej przygotować się do nowych przepisów. Dzięki temu każdy widz, bez względu na wiek, może poczuć, że ma kontrolę nad swoją przyszłością. Jeśli chcesz być na bieżąco z każdą zmianą dotyczącą emerytur, zusu, waloryzacji czy ustaw podpisywanych przez prezydenta, koniecznie zostań z nami do końca odcinka i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych aktualizacji.